Nowy Jork z przyjemnością bardzo często odwiedzam, a jest to fajne miejsce, aby po prostu tam chwilę pobyć, ale jakoś nie do końca sobie wyobrażam, jak można tam żyć. No ale skoro ja sobie wyobrazić tego nie mogę, to może jednak ktoś nam o tym opowiedzieć. I jest dzisiaj z nami Ola z Nowego Jorku. Cześć!
Tak, hej. Hej.
Ola, na początek jakbyś mogła kilka słów o sobie. Jak długo jesteś w Nowym Jorku i czym się zajmujesz?
Więc tak, w skrócie, obiecuję, że nie będę tutaj się rozwodziła. E, tak jak wspomniałaś, mam na, mam na imię Ola. Mieszkam w Nowym Jorku właściwie od dziewięciu lat z przerwami. Po raz pierwszy mieszkałam tutaj przez cztery lata, od dwa tysiące jedenastego do piętnastego roku. Studiowałam w Nowym Jorku przez cztery lata. Później miałam małą przerwę od Nowego Jorku i mieszkałam w Arizonie i w Los Angeles. I znowu wróciłam do Nowego Jorku na jesień w siedem, dwa tysiące siedemnastym roku. I czym się zajmuję? Jestem profesjonalną siatkarką plażową, wielokrotną reprezentantką Polski, również trenerką. Mam tutaj drużynę w Nowym Jorku dziewczyn, którą trenuję. Poza tym jestem um, przewodniczką po U S A wraz z Żanetą Auler dla biura podróży Fun Travel i zajmuję się organizacją e, i rozpisywaniem wycieczek dla klientów z Polski. I tak w skrócie to wszystko. <laughs>
To wszystko, no to, to jest, to jest bardzo wiele rzeczy. <clears throat> To, to jest tak bardzo parę rzeczy, bardzo parę.
No dzieje się, dzieje się, jak to w Nowym Jorku, prawda?
No właśnie, przejdźmy do tego Nowego Jorku. Powiedz mi, jak wygląda to życie w Nowym Jorku? Jak z twojej, twoimi oczami?
Życie w Nowym Jorku należy do bardzo szybkich. Po prostu czas leci nieubłaganie, obudzisz się i zaraz już lunch, kolacja i spać. Ponieważ tak tutaj dużo się dzieje i dzieje się non-stop, e, dlatego Nowy Jork jest nazywany miastem, które nie śpi. Możesz iść, e, o północy do Best Buy'a, a wymyślić sobie, kupisz sobie kamerę, no to Best Buy jest otwarty. dwadzieścia cztery na siedem jest po prostu tyle miejsc otwartych. Pójdziesz na Times Square o drugiej w nocy, gwarantuję Ci, że ktoś będzie na, dużo osób będzie na Times Square o drugiej w nocy. I dzieje się tutaj, to jest miasto pełne energii, nie ma tutaj nudy, wymyślisz sobie, co chcesz robić, to dla Ciebie to się znajdzie i naprawdę nie ma co narzekać pod kątem właśnie a, nudy i naprawdę tutaj człowiek może się na nowo odrodzić i stworzyć wizerunek samego siebie od zera właściwie. Tutaj opowiadam często znajomym, że jak przylecisz do Nowego Jorku, odwiedzisz Nowy Jork, to jesteś zupełnie nową osobą i sama tworzysz swój, sam tworzysz swój wizerunek i nikt tutaj ciebie nie ocenia, wyjdziesz w piżamie, ile razy idziesz do sklepu i ktoś jest w piżamie, no ale to jest normalne, tutaj nikt na ciebie nie zwraca uwagi i to jest właśnie fajne, że możesz być sobą i tak jak już mówiłam, ta pełna, Nowy Jork jest pełen energii i to się nigdy nie nudzi.
Właśnie, podróżujesz po Nowym Jorku, przemieszczasz się komunikacją miejską czy samochodem?
Wiesz co, mam auto w Nowym Jorku, ale nie ma sensu przemieszczanie się autem po Nowym Jorku. Jadąc na Manhattan, to tylko i wyłącznie e, należy wskoczyć w subway dwadzieścia pięć minut i jestem w centrum. Ale warto mieć auto z tego względu, że jeżeli chcę na weekend pojechać, nie wiem, na trekking godzinę na północ Nowego Jorku, no to autem po prostu mega szybko ta podróż mija, albo jeżeli chcę pojechać na plażę, to również autem bardzo szybko i nie ma co um, wsiadać do metra, więc jednak auto, jeżeli ktoś szuka przygód poza Manhattanem, Queensem, Brooklynem, Bronxem, to jednak warto mieć to auto.
No właśnie, miałem wrażenie, że komunikacja miejska w Stanach jest tylko i wyłącznie w Nowym Jorku, pozostałe miasta bardzo leżą z tym. Czyli podróżując po Nowym Jorku jedynym dobrym rozwiązaniem jest komunikacja miejska, no bo też parkingi, podejrzewam, są bardzo drogie w samym centrum, koło Times Square na przykład.
Tak, i tutaj przyznam e, Ci rację, że rzeczywiście w U S A infrastruktura, tutaj komunikacja miejska w ogóle nie jest rozwinięta. Jedyne miasto, tak jak powiedziałeś, Nowy Jork, może San Francisco, może Chicago, ale um, rzeczywiście Nowy Jork odstaje na plus od tych innych metropolii. Właściwie w Nowym Jorku jest jedyne na całym świecie metro, które dwadzieścia cztery na siedem chodzi, więc cały czas tutaj um, można, że tak powiem, skorzystać z e, metra. A tak jak wspomniałeś co do jazdy autem i cen parkingu, to czasami lepiej dostać mandat za parkowanie przy hydrancie niż <laughs> zapłacić e, po prostu za parking, bo jest tak drogi parking w centrum na Manhattanie, że nieraz już z mężem wybraliśmy mandat za parkowanie w złym miejscu niż em, opłatę za właśnie meter.
Ja pamiętam, jak, jak pod, podróżowałem dookoła świata takim busem, jechaliśmy w Nowym Jorku, chcieliśmy zobaczyć centrum, to po prostu podjechaliśmy z miejsca, w którym mieszkaliśmy, do pierwszej stacji metra.
To się przyznam.
Tam akurat to była parę lat temu wielka śnieżyca. Musieliśmy odkopać jakiekolwiek miejsce parkingowe ze śniegu, zaparkować i potem trzydzieści tam parę minut jechaliśmy e, w okolice tego World Trade Center. E, e, i, I to dopiero tam się zaczynało e, zwiedzanie. No właśnie, czy ten pęd, to ja mam wrażenie, że ludzie w Nowym Jorku nie chodzą, tylko biegają, w jakiś sposób cię, nie wiem, nie męczy.
E, wiesz co, ja znajduję tą odskocznię w sporcie przede wszystkim. Em, I nie pędzę aż tak szalenie jak wszyscy, bo jednak nie mam takiej pracy nine to five, że non-stop jest ta monotonia i każdy dzień jest taki sam, ale jednak dużo tego sportu uprawiam i to mi pozwala mimo wszystko zwolnić trochę i się ustabilizować. Um, ale tak, mam wielu, wielu znajomych, którzy non-stop pędzą, non-stop są zabiegani. Um, ale dodam jeszcze, że wstawanie zanim wszyscy wstaną jest pomocne i pozwala ci zająć się sprawami, na które nie ma e, się czasu. Więc pobudka o szóstej rano polecam.
<clears throat> Kiedyś zatrzymała mnie policja i, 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 i pamiętam, rozmawialiśmy o tym, mówią, o, jesteście bardzo przyjaźni i w ogóle, że jest tak wesoło. Mówią, policja w Stanach jest fajna z wyjątkiem Nowego Jorku. A odnośnie policji akurat doświadczeń nie mam z Nowego Jorku, ale mam wrażenie, że jak się kogoś pyta o drogę, czy o pomoc tam w metrze zawsze jest taka jakaś pani czy pan siedzi, sprzedaje te bilety, czy cokolwiek tam ma do pra- w pracy do zrobienia, nikt nie powtórzy dwa razy, tylko jest na zasadzie go there i tyle. I jakby nie ma tam czasu na zatrzymanie się, żeby komuś, nie wiem, odpowiedzieć na coś. To są moje doświadczenia. Jak ty się do tego odniesiesz?
A ja właśnie mam inne doświadczenie. Z mojej perspektywy wygląda to tak, że Nowojorczycy są życzliwi. Jeżeli się zapytasz, to ktoś poświęci ten czas, aby odpowiedzieć na twoje, na twoje pytanie, czy po, pokierować cię w metrze, czy tak jak powiedziałeś, kupując bilet, zapytasz się w okienku o pomoc, to, to że ci pomogą. Ja mam... Mm, rzeczywiście, może się spotkałam parę razy z kimś, e, kto pędził się gdzieś śpieszył i, i mnie olał, um, ale raczej na plus i raczej ta życzliwość jest czymś, za czym bym tęskniła, wracając do Polski. O.
No okej, zupełnie inne doznania. Nowy Jork jest takim miastem imigrantów. Moje doświadczenia z tego miasta są takie, że na każdym rogu zobaczymy kogoś z innej części świata. Odczuwa się to na co dzień?
Tak, zdecydowanie. W Nowym Jorku mówi się ponad, oś, ponad osiemset języków, Jest używanych w Nowym Jorku i jak skręcisz w prawo, to nagle jesteś w hinduskiej, w hinduskim obszarze, w lewo w chińskim, zaraz Koreatown. Więc tutaj jest taki po prostu melting pot, niesamowity. Zresztą sama mieszkam w, na Queensie obecnie, w obszarze, powiedziałabym, azjatyckim i, i naprawdę w Nowym Jorku właśnie genialne jest to, że mamy tak duże zróżnicowanie kulturowe, etniczne, że po prostu spotkasz tutaj ludzi z całego świata i to na pewno wyróżnia Nowy Jork. I też świetne jest to właśnie w Nowym Jorku, że ludzie to akceptują, że nikt nie patrzy na ciebie dziwnie, a jak jesteś, um, ktoś usłyszy, że jesteś nie z U S A, to od razu to jest dobry temat do rozmowy. O, skąd jesteś, co tu robisz, czym się zajmujesz? Więc to ludzi ciekawi, um, jak słyszą akcent i, i wiedzą, że jednak nie jest się z Nowego Jorku. Ale masz rację, tutaj gdzie się nie spojrzy, to ktoś z innego kraju jest, ale to jest bardzo ciekawe.
<clears throat> Jeździsz czasem na zakupy na Greenpoint?
Wiesz co? <laughs> Nie muszę jechać na Greenpoint, ponieważ polskie sklepy są naprawdę wszędzie. A dziesięć minut stąd jest taki, taki obszar, nazywa się Maspeth i tam też dużo jest polskich sklepów, jest Biedronka, w ogóle jest tutaj tyle Biedronek. I oczywiście to jest ta Biedronka prawdziwa, e, którą mamy w Polsce, ale jest dużo polskich, żabki też są, e, ale nie te, wiesz, prawdziwe <laughs> żabki. Ale zdarza się, e, że pojadę do polskiego sklepu po jakiś produkt. Um, jest taki fajny sklep na Greenpoint, czy właściwie, um, jak się nazywają te, gdzie jest kuchnia domowa i się na wagę bierze produkty.
No to wiemy mniej więcej, o co chodzi. Delikatesy takie?
Tak, i jest, tak, tak, takie delikatesy i jest taki jeden, jeden fajny delikates na Greenpoincie, Polka Dot.
A ci powiem więcej, jak byłem na Greenpoincie, to poznałem właścicielkę i właśnie ona nas tam gościła i tam bardzo dużo Amerykanów przychodzi do tej restauracji. <laughs>
Tak, i, i jest dobre jedzenie i jest e, fajne i czasami na wynos bierzemy do domu coś.
No kurczę, jaki ten świat e, mały. Sam Greenpoint, tutaj tak dodam, polska dzielnica w Nowym Jorku, która no już jednak coraz mniej, mam wrażenie, jest polska. Nie wiem, czy się z tym zgodzisz. Kiedyś to było takie mega skupisko Polaków. Teraz Polacy, mam wrażenie, którzy migrują do Stanów, no już się czegoś dorobili, no i gdzieś uciekają, kupują domy. E, jakby poziom ten życia jest większy, no dwa też chyba języki już znają bardzo dobrze, a nie jest to taki przyjazd do Stanów, gdzie ktoś nic nie umie powiedzieć, nie?
Tak, zgadzam się. Greenpoint taki teraz się robi troszkę droższy i taki bardziej hipsterski, troszkę jak Williamsburg, bo tutaj sąsiadują ze sobą te, te dwa obszary i coraz więcej jest jakby kawiarenek, wegańskich knajp i hipsterów. Więc mi się wyda- również wydaje, że Polacy troszkę z Greenpointu się przenoszą i też coraz drożej tam jest.
E, powiedz mi w takim razie, no jak obecnie ty się czujesz w swoim mieście? No jest to duże skupisko teraz e, problemów, tak to nazwijmy, e, związanych z sytuacją, jaką mamy na świecie. Specjalnie tak trochę koduję te nazwy, żeby mi znowu YouTube nie przyciął oglądalności, ale wiecie, o czym mówię. Powiedz, jak ty się czujesz? Czy twoje życie się zmieniło?
E, zmieniło się, jedyną rzeczą, która się zmieniła, jest taka, że nie mogę prowadzić treningów swojej drużyny, e, wiadomo z jakich powodów, więc em, nie trenujemy z dziewczynkami i nie mogę ja odbywać swoich treningów, więc, em, więc tak, nie mogę grać w siatkówkę plażową obecnie i zresztą w tym czasie, który teraz jest dwudziestego szóstego kwietnia, to byłabym pewnie w Brazylii, gdyby nie to, że e, jednak tu wiele turniejów zostało odwołanych na świecie i z tego względu właśnie się, wszyscy siedzimy w domach. A poza tym to cieszę się z tego powodu, że jestem w domu i że w końcu mam czas, aby się zająć pewnymi rzeczami, którymi się nie zajęłam, aby troszkę więcej gotować i, i ten czas fajnie spędzam, ale wydaje mi się, że jeszcze um, dwa, trzy tygodnie i to wszystko wróci do normy, czy powoli zacznie wracać do normy. Poza tym nie wychodzę na zewnątrz. Ostatni raz byłam dwa tygodnie temu w ogródku zerwać kwiatki na stół wielkanocny. <laughs> A tak to mąż jeździ na zakupy raz na półtora tygodnia, może rzadziej. Um, I tyle. Myślę, że z, u mnie aż takiej wielkiej zmiany nie ma, bo tak jak mówiłam, nie mam pracy, pracy nine to five i tak czy inaczej często pracowałam z domu i tutaj e, przebywałam. Chyba że miałam turniej za granicą, czy obóz w Kalifornii, czy obóz na Florydzie, e, więc pod kątem sportowym też widzę zmianę.
Dobrze, na koniec naszej rozmowy proszę wymień, zacznijmy od minusów, dwie najgorsze rzeczy w Nowym Jorku i dwie najlepsze. Według Ciebie.
E, najgorsza rzecz, że jest mega brudno. <laughs> Nowy Jork nie należy do najczystszych miejsc i mieszkając tutaj już tyle lat, e, po prostu tego nie zauważam, ale jest mega brudno. I druga najgorsza rzecz, ceny. Ceny wynajmu, ceny jedzenia w knajpach, za awokado sandwich z jajkiem, cena siedemnaście dolarów, czy jakiś acai bowl piętnaście, więc tutaj mega, mega drogo jest, żeby E, jeść out. Najlepsza rzecz em, w Nowym Jorku, właśnie powiedziałam, to różnorodność, e, że są to ludzie z całego świata i jako osoba indywidualna po prostu obcujesz z tym i się uczysz i poznajesz em, osoby z całego świata. I druga najlepsza rzecz jest taka, że możesz tutaj być e, kim chcesz i nikt cię nie ocenia i możesz stworzyć swój wizerunek i swoje życie od zera.
Okej, to więc tak oto wygląda życie w Nowym Jorku. Jeżeli Was ciekawi bardziej, więcej detali dotyczących właśnie takiego życia, to zapraszamy na social media e, Oli. Wszystko wrzucam w opis, tam będzie prosto e, znaleźć. Tam dużo jakichś Instastory można spotkać, trochę też swojej kariery, prawda?
Tak. <laughs> Tak.
Sportowej, tak więc wszystko na Instagramie e, Oli. Bardzo Ci dziękuję, że znalazłaś czas, e, żeby porozmawiać.
Zapraszam. Dziękuję za rozmowę. Super było Cię poznać.
<laughs> Miło Cię poznać, dzięki bardzo.
<laughs>
Tak więc, tak już wiecie, jak mniej więcej wygląda życie w Nowym Jorku. Ja się dowiedziałem o tych plusach i minusach, bo sam byłem ciekawy, jak to jest żyć pomiędzy e, wieżowcami. Jeżeli podobała Wam się ta rozmowa, łapka w górę, subskrypcja, będzie mi bardzo miło. M M w podróży, dużo zdrowia, <laughs> dużo zdrowia.